Kochani, witam Was bardzo serdecznie. To właśnie na tym obiekcie, na małej plaży już w najbliższą sobotę dwudziestego czwartego lipca od godziny szesnastej w klubie Pod Palmą rozpoczynamy kolejny nasz weekend. Weekend tym razem oczywiście trzymając się tego wszystkiego, co do tej pory mieliście okazję zobaczyć, czyli D J od godziny dwudziestej pierwszej do godziny drugiej w nocy, ale przede wszystkim tego dnia zapraszamy wszystkie dzieci razem ze swoimi rodzicami i najbliższymi. Przybywajcie na Kleczewską Maltę, bo od godziny szesnastej do godziny dziewiętnastej będziemy świadkami bardzo dużego wydarzenia, czyli spotkania na Pirackiej Wyspie Skarbów. Dużo oczywiście atrakcji, bardzo dużo konkursów z bardzo atrakcyjnymi nagrodami i po tym dniu będziecie mogli zobaczyć, że wszystkie te słowa bardzo mają tak naprawdę moc tego wszystkiego, co chcę Wam przekazać. Spotkanie oczywiście również na pirackim statku, e, z duchem widmo, który nas tego dnia odwiedzi. Oprócz tego oczywiście pirackie tańce, zumba dla dzieci, e, brokatowe tatuaże, konkursy sportowe, igrzyska Pirackie Wyspy. Yy, Mógłbym tu wymieniać naprawdę w nieskończoność, ale tych atrakcji będzie bardzo dużo, dlatego musicie tutaj przybywać. Organizatorzy Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury w Kleczewie i Polska Fundacja Sportowa First Level Sport serdecznie Was zapraszają w imieniu również nie tylko organizatorów, ale również sponsorów, którzy również tutaj z nami są i za chwilę też również będziecie mogli się przekonać, kto daje fundusze na imprezę, którą będziecie mogli tutaj, e, zobaczyć, a jednocześnie w niej uczestniczyć. Serdecznie zapraszamy.